Top 10 ciekawostek o miedzi. 10. Miedź jest jedynym metalem o naturalnie czerwonawym kolorze. 9. Ludzie znali i używali miedź już ponad 10 tysięcy lat temu. 8. Miedź ma właściwości antybakteryjne. 7. Miedź jest niezbędnym pierwiastkiem dla naszego zdrowia. 6. Po srebrze miedź jest najlepszym przewodnikiem elektrycznym. 5. Zamiast rdzewieć jak żelazo, miedź pokrywa się zieloną warstwą patyny. 4. Pokarmy takie jak czekolada, orzechy i nasiona zawierają miedź, która pomaga w utrzymaniu zdrowej skóry i kości. 3. Miedź może być wchłaniana przez skórę. 2. Miedź jest istotna dla funkcjonowania mózgu i bierze udział w produkcji neuroprzekaźników. 1. Każdy dom zawiera średnio 180 kg miedzi w instalacjach elektrycznych, rurach i urządzeniach. Obejrzyj cały materiał na YouTube. toplista.pl.